Tegoroczna edycja czwartków lekkoatletycznych powoli zbliża się do końca. To cykliczna impreza, podczas której dzieci i młodzież kilkukrotnie spotykają się na świeckim stadionie, by rywalizować w poszczególnych dyscyplinach lekkiej atletyki. Nie zabrakło więc biegów na różnych dystansach, skoków wzwyż czy w dal.
Jest to 18. edycja już czwartków lekkoatletycznych, a my po prostu kończymy w maju 24 finał miejsko-gminny i najlepsi pojadą do finał centralny do Łodzi. W tym roku w Łodzi ze względu na euro. Nie będzie w Warszawie, bo Warszawa będzie zapchana, prawda? Także będzie finał centralny od 22 do 24 w Łodzi.
Właśnie systematyczność spotkań lekkoatletycznych sprawia, że są one tak ważne w upowszechnianiu sportu wśród uczniów. Tu najlepsi mogą liczyć nie tylko na docenienie, ale również na szansę reprezentowania swojej szkoły podczas finału ogólnopolskiego.
No trzeba powiedzieć, że zainteresowanie rzeczywiście jest coraz większe i młodzież garnie się do tego sportu. My tutaj po prostu każdorazowo, każdego czwartku rozdajemy najlepszym dyplomy z poprzedniego, ponieważ nie jest to możliwe wcześniej zrobić, ponieważ to musi być wprowadzone wszystko do komputera. To jest taka impreza, która każdy wynik każdego zawodnika czy zawodniczki jest wklepany do komputera, to idzie do Warszawy, do centrali i tam dopiero mamy teraz druki i możemy sobie powiedzieć, kto jest najlepszy u nas na terenie miasta i gminy Świecie. Zresztą nie tylko gminy, ale i startują szkoły z powiatu. Jest Drzycim, Lniano i Seroc, te trzy szkoły w zasadzie już od paru lat no, chętnie przyjeżdżają i biorą udział.
Czy możemy powiedzieć o tym, że w tym roku udało się wyłowić jakieś talenty lekkoatletyczne? Są jacyś zawodnicy, na których warto zwrócić baczniejszą uwagę?
No, jest na pewno wiele talentów, tylko trochę żałujemy, że za małe zainteresowanie jest trenerów klubowych. Tu ich powinno być więcej, powinni po prostu pewną już taką selekcję rozmowy prowadzić i te osoby, które rzeczywiście pokazują już niezłą klasę, jeżeli chodzi o wiek na tym poziomie, no zachęcić do udziału w treningach klubowych. I wtedy te wyniki na pewno byłyby zdecydowanie lepsze, przede wszystkim na finałach centralnych, gdzie jak na razie nie mamy medalu. Najlepsze to były 3 chyba czy 4 razy czwarte miejsca. To najgorsze miejsca, ale no bez medalu. I tu zapraszam po prostu tych trenerów, którzy no się jakąś tam tą lekkoatletyką w klubie no, zabawiają, no żeby się Przenieśli raz na stadion, popatrzyli, porozmawiali, zaprosili dzieci na swoje treningi i te wyniki na pewno dużo będą lepsze.
Ku temu, by podziwiać najlepszych i kibicować swoim reprezentantom, będzie jeszcze jedna świetna okazja, a mianowicie finał miejsko-gminny, który już za kilka dni odbędzie się na stadionie przy ulicy Sienkiewicza w Świeciu.
24 maja o godzinie 12 zapraszamy na finał miejsko-gminny. Startują najlepsi, tylko ci, którzy startowali w 5 czwartkach. Warunek mają taki, że musiało dziecko startować w 5 czwartkach, aby wziąć udział w finale miejsko-gminnym. I tak samo w finale centralnym. Musi startować w 5 czwartkach plus finał miejsko-gminny. Inaczej po prostu komputer nie przyjmie nazwiska i zostanie odrzucone i nie może wystartować w finale centralnym.